Witam Państwa. Parę dni temu rozmawiałem z jednym z kolegów o wielu ludziach, którzy poszli i objęli urzędy w Brukseli. I co się z nimi wszystkimi stało po kilku latach przebywania z wronami, bo kiedy włazisz między wrony, trzeba krakać jak kiony. I to samo stało się z Donaldem Tuskiem. Ten człowiek był lat temu 30 zupełnie inny. Dzisiaj poszedłby tą drogą, którą przetarł w Argentynie jego ekscelencja Javier Milei. Tam spadło bezrobocie, strefa biedy spadła trzykrotnie, gospodarka ruszyła, inflacji nie ma. A co robi Tusk? To samo, co robiło PiS. Dokładnie. Kontynuuje tę samą głupią politykę gospodarczą. To już nie jest ten Tusk, to jest zdrajca. To jest zdrajca, który zdradził ideę wolności. No, przyznał się, że już w tej chwili jest socjaldemokratą. Tak jak wszyscy. Ale to nie tylko to. To nie chodzi o gospodarkę. Pan Donald Tusk w tej chwili wpadł na genialny pomysł, że może się włączyć do wojny, zestrzeliwując rosyjskie rakiety nad Ukrainą z terytorium Polski. Proszę Państwa, Polska tak samo jak zapisu ma być wehikułem, który wciąga świat w wojnę, być może światową. I to idziemy dalej niż podżegacze z USA. Idziemy dalej, to my ich ciągniemy. A za tym wszystkim stoi Anglia. Przypominam, że natychmiast po mianowaniu ministrem spraw zagranicznych przyjechał do Polski minister spraw zagranicznych Wielkiej Brytanii i od razu już się namawiał z jego ekscelencją Radosławem Sikorskim, przepraszam bardzo, Radosławem Sikorskim i proszę Państwa, natychmiast padła propozycja, że będziemy te rakiety zestrzeliwać. To już nawet pan Jan Stoltenberg, szef NATO, powiedział, że przesadzamy. To już w Niemczech mówią, <coughs> że Polska zwariowała, a pan Donald Tusk dalej realizuje politykę obcą. Przypominam, że ta sama Anglia, która wciągnęła Polskę w 1939 roku w wojnę, tak teraz wciągnęła Ukrainę w tę wojnę. Namówiła Ukrainę na tę wojnę i ona jest w dużej mierze odpowiedzialna za to, co jest. To Anglosasi odpowiadają, ale to nie cali, wszyscy Anglosasi. To nawet Biały Dom już nie chce wojny. Tylko pewne kręgi militarne w USA za tym stoją, a pan Donald Tusk tę politykę prowadzi.
Przecież to jest, proszę Państwa, zbrodnia światowa, nie tylko w stosunku do Polski. Zbrodnia światowa. No na szczęście już wszyscy wiedzą, że to się skończyła wojna. Jego ekscelencja Włodzimierz Zełenski już praktycznie wiesza białą flagę, już ma tego wszystkiego dosyć, już będzie rozmawiał, prawda, wiadomo, czym to się skończy, prawda. Także pomyślmy, co będzie dalej. Pan Donald Tusk podpisał tę idiotyczną umowę, oczywiście bezprawną, bo bez ratyfikacji sejmowej ona nie ma mocy prawnej. On to podpisał. To jest śmieszne, wojna już się skończyła praktycznie, a my teraz się włączamy w tę wojnę. Przecież ośmieszamy się po prostu. Ośmieszamy się przed całym światem. Ta umowa to jest przede wszystkim zdrada stanu, bo to jest wbrew interesowi państwa polskiego, a to jest również zdrada interesów narodu polskiego. Bo państwa się zmieniają, a będziemy żyli koło Ukraińców. I cały czas oświadczam, tak samo jak niektórzy ludzie ostrzegali przed zbytnią przyjaźnią z Krzyżakami, którzy przecież są tacy dobrzy, walczą z tymi Rusami, Prusami, prawda, i tak dalej, a niektórzy ostrzegali, uwaga na tych Krzyżaków. Tak samo ja od początku, od ponad 2 lat ostrzegam przed przyjaźnią z Ukraińcami, bo wojna się skończy. I co się stanie? I co się stanie? Zostanie Ukraina z wyciszeniem wojskiem, które nie będzie mogło już walczyć z Rosją. A pryncypia ukraińskiej polityki są proste. Bić Moskala, Żyda i Lacha. Moskal się skończy zaraz. Żyda nie można, bo Żydzi tam rządzą w tej chwili. No to pozostaną Lachy. Już w tej chwili, kiedy my im pomagamy, już w tej chwili oni się nastraszają i ostrzegają, że nie jesteśmy przyjaciółmi. A co będzie po tej wojnie? Będą szukali winnych. Anglię oskarżą? Nie, bo za daleko. A Polska blisko. I Polska słaba, bo się rozbroiła, a oni nie. I ostrzegam po raz ostatni. To jest zdrada stanu. Musimy pilnować naszego interesu, a nie dbać o Ukrainę. Dziękuję za uwagę.